O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Lecz im mniej będziesz się z nim rachować, tym też hojniejszym i szczodrobliwszym on będzie ku tobie nawet w tym życiu. Choćbyś mało miał dostatków tego świata, zawsze masz ich dosyć. Dobór zaś łaski nigdy nie możesz mieć nazbyt. Karanie odbierze sługa zaniedbujący pomnożenia dóbr, które mu Pan powierzył. Obudź się więc, synu, ze swego snu, który stać się może śmiertelnym letargiem. Pracuj nad naprawą straconego czasu. Nie odzywaj się już z tym, że wystarczy ci ostatnie miejsce w domu Ojca Niebieskiego. Kto tak mówi, poddaje się w niebezpieczeństwo, iżby tam miejsca zgoła nie znaleźć. Sługa. Potężna i gorliwa opiekunko, o Maryjo, dopomóż mi do uświątobliwienia życia, które Bóg mi dał tylko dlatego, aby łożone było na Jego służbę i miłość. Wspomagaj mnie, abym zasłużył na tę chwałę, do której za pomocą łaski przyjść mogę, ale tylko przez dobre uczynki i której wielkość wymierzona będzie według mojej gorącości, z jaką ćwiczę się w dobrych uczynkach.